Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia. Pan Zmartwychwstały wstępuje do nieba. Czyta Iwonna Teresa. W niebo wstąpienie. Uniósł się w górę. Panie mój, idę za Tobą aż do nieba. Kiedy unosisz się, serce moje i umysł towarzyszą Ci. Nie było nigdy równie wielkiego triumfu. Ukazałeś się w postaci ludzkiej jako dziecko w Betlejem. Ciało to, wzięte od dziewicy Maryi, nie istniało, dopóki go nie ukształtowałeś. Było to nowe dzieło rąk Twoich, a dusza Twoja także była nowa przez wszechmoc Twoją stworzona w momencie, kiedy wstąpiłeś w święte łono Maryi. Ta czysta dusza i ciało, przyjęte przez Ciebie jako odzienie Twoje, zaczęły się na ziemi, a przedtem nigdzie nie istniały. Oto jest tryumf. Ziemia wznosi się ku niebu. Widzę Ciebie unoszącego się w górę. Widzę tę postać, która na krzyżu wisiała, poranione dłonie i stopy, bok przebity, wznosi się do nieba. Aniołowie pełni są uroczystego wesela, miriady świętych duchów zaludniające owe jaśniejące chwałą przestrzenie rozstępują się jak wody, aby pozwolić Ci przejść. I żywy kobierzec pałaców bożych rozdarty jest na dwoje. Cherubiny z mieczami ognistymi tworzący szaniec nieba przeciw upadłemu człowiekowi ustępują, rozwierają bramę, abyś Ty mógł wejść i święci Twoi za Tobą. O pamiętny dniu! O pamiętny dniu! Tak myślą o nim, kiedy już nadszedł apostołowie, którzy tak odmiennie o nim myśleli przed jego nadejściem. Gdy się zbliżał, lękali się go. Musieli sobie wyobrażać, że będzie to dzień wielkiego osamotnienia. Ale teraz, jak czytamy, wrócili do Jerozolimy z radością wielką, a przecież to wielki tryumf. Zrozumieli to teraz. Zrozumieli, jaką słabością było z ich strony, że szemrali przeciw Panu swemu i Mistrzowi, pełnemu chwały wodzowi ich zbawienia, rycerzowi i pierworodnemu spośród rodziny ludzkiej, owej korony jego wielkiego dzieła. Był to tryumf odkupionego człowieka.
Było to dopełnienie odkupienia. Był to ostatni akt zapewniający całości dzieła bezpieczeństwo, gdyż teraz człowiek rzeczywiście jest w niebie. Objął w posiadanie swe dziedzictwo. Grzeszny ród ma teraz w niebie jedno ze swych własnych dzieci, własne ciało i krew w osobie wiekuistego Syna. O jakżeż cudowne zaślubiny pomiędzy niebem i ziemią zaczęły się w smutku, ale teraz długie mozoły owego tajemniczego obrzędu już się skończyły. Zaczęła się uczta weselna, zaślubiny i narodziny nastąpiły jednocześnie. Człowiek rodzi się na nowo, kiedy Emanuel wkracza w bramy nieba. O Emanuelu, o Boże w naszym ciele, my także spodziewamy się dzięki łasce Twojej pójść za Tobą. Chcemy uchwycić się z kraju szat Twoich, kiedy wznosisz się w górę. Bez Ciebie bowiem wstąpić tam nie możemy. O Emanuelu, jakiż to będzie dzień radości, kiedy do nieba wejdziemy. Jakaż ekstaza niewysłowiona po wszystkich niedolach. Nikt nie jest mocny oprócz Ciebie. Tyś ujął moją prawicę, będziesz prowadził mię radą swoją i przyjmiesz mię na koniec do chwały. Gdy jestem z Tobą, nie cieszy mnie ziemia, niszczeje me ciało i serce. Bóg jest opoką mego serca i mym udziałem na wieki. Wstąpił do nieba. Pan Jezus odszedł do nieba. Uwielbiam Ciebie, Synu Maryi, Jezu, Emanuelu, Boże mój i Zbawco. Wolno mi uwielbiać Ciebie, Zbawco i bracie mój rodzony, gdyż jesteś Bogiem. Myślami idę za Tobą, który jesteś pierworodnym spośród rodzaju ludzkiego. Tak jak kiedyś z pomocą łaski Twojej spodziewam się za Tobą pójść we własnej osobie. Iść do nieba to iść do Boga. Tam jest Bóg i tylko Bóg, albowiem jest tam doskonała szczęśliwość i nic poza nią, a nikt nie może być szczęśliwy, jeśli nie został skąpany i ukryty i wchłonięty w chwale boskiej natury.
Wszystkie święte istoty są tylko szatą Najwyższego, którą przywdział On na zawsze i która jaśnieje Jego światłem niestworzonym. Wiele rzeczy jest na ziemi i każda ma swój własny ośrodek, ale tylko jedno imię wymienione jest tam w górze. Tylko Boga imię. Na tym właśnie polega prawdziwe życie nadprzyrodzone. Jeśli więc pragnę żyć nadprzyrodzonym życiem na ziemi i dotrzeć do nadprzyrodzonego życia wiecznego, które jest w niebie, mam tylko jedno czynić, mianowicie żyć już tu myślą o Bogu. Naucz mnie tego, Boże. Udziel mi nadprzyrodzonej łaski Twojej, abym umiał tak czynić, aby umysł mój, uczucia, zamysły, cele, wszystko było przeniknięte i ogarnięte miłością do Ciebie, pogrążone i zatopione tylko w widzeniu Ciebie. Jedno jest tylko imię i jedna myśl tam w górze. Wiele jest myśli na ziemi. Tu jest owo ziemskie życie, które prowadzi do śmierci, pogoń za niezliczonymi rzeczami i celami, trudami i rozrywkami, jakie ludzie na ziemi pochłaniają. Nawet dobro, jeśli pochodzi z ziemi, nie prowadzi do nieba. Zepsute jest już w zaczątku, niszczeje. Nie ma stałości, pełności, konsystencji. Przemienia się w zło, zanim jeszcze przestało istnieć, a nawet zanim jeszcze zaczęło naprawdę być dobrem. W najlepszym razie jest marnością, jeśli nie jest czymś gorszym. Zazwyczaj niesie w sobie nasiona rzeczywistego grzechu. Boże mój, jestem świadomy tego wszystkiego. Panie Jezu, wyznaję i wiem, że tylko Ty jesteś prawdziwy, piękny i dobry. Tylko Ty możesz uczynić mnie jasnym i wspaniałym i poprowadzić mnie za sobą w górę. Tyś jest droga, prawda i życie i nikt oprócz Ciebie. Ziemia nigdy nie zaprowadzi mnie do nieba. Tylko Ty jesteś drogą, tylko Ty. Boże mój, czyż będę choć przez chwilę się wahał, jaką pójść ścieżką? Czyż nie wybiorę od razu Ciebie jako mojego dziedzictwa?
Do kogóż mam pójść? Ty masz słowa żywota wiecznego. Ty zstąpiłeś na ziemię, żeby dokonać tego, czego nikt tu dla mnie nie mógł uczynić. Nikt oprócz tego, który jest w niebie, nie może zaprowadzić mnie do nieba. Czyż mam siłę, żeby drapać się na wysoką górę? Chociaż zawsze tak pilnie służyłem światu, chociaż wypełniałem, jak ludzie mówią, moje wobec niego obowiązki, cóż może świat uczynić dla mnie, choćby nie wiem, jak się starał? Choćbym dobrze wypełnił moje zadania i świadczył dobro przyjaciołom, cieszył się dobrym imieniem albo szerokim uznaniem, choćbym dokonał wielkich czynów i zdobył sławę, choćby moje imię zostało zapisane złotymi zgłoskami w kronikach, czyż to wszystko mogłoby mnie zaprowadzić do nieba? Wybieram więc Ciebie jako moje jedyne dziedzictwo, albowiem Ty żyjesz i nie umierasz. Precz odrzucam wszystkie bożki. Oddaję się Tobie. Proszę Cię, abyś pouczał mnie, prowadził, czynił sprawnym i przygarnął mnie do siebie. Słuszną rzeczą jest, Panie mój, żebym Ciebie uwielbiał, gdyż odszedłeś do nieba, aby tam brać moją stronę i bronić moich spraw. Wstawia się za mną Pan Wszechrzeczy. Na ziemi staramy się uzyskać poparcie wpływowych ludzi, kiedy mamy załatwić jakąś ważną sprawę. Znamy wartość ich wpływów i cenimy każdą obietnicę, jaką nam złożą. A Ty wszechmocny jesteś i używasz tej wszechmocy dla mnie. Na świecie są miliony ludzi. Ty umarłeś za nich wszystkich, ale żyjesz dla Twego ludu, który wybrałeś spośród świata. A w jeszcze cudowniejszy sposób żyjesz dla Twoich wybrańców. Wyryłeś ich imiona na dłoniach Twoich, są zawsze przed Tobą. Obliczasz cały ich rejestr, znasz go na pamięć, przeznaczasz dla nich koronę świata. A gdy ich liczba zostanie dopełniona, świat się skończy. Módlmy się. Prowadź mnie, światło, swą błogą opieką, światło odwieczne, noc mroczna, dom mój tak bardzo daleko, więc Ty mnie prowadź. Nie proszę rajów odległych widoku, starczy promyczek dla jednego kroku. Nie zawsze tak się modliłem jak teraz, światło odwieczne. Sam chciałem widzieć, sam chciałem wybierać swą własną drogę.
Pomimo trwogi łaknąłem barw świata, ufny w swą siłę. Przebacz tamte lata. Tyś zawsze trwało, gdym przez głuchą ciemność, przez bór pustynię błąkał się dumny. Oczuwaj nade mną, aż noc przeminie, aż świt odsłoni te drogie postacie, którem ukochał, niegdyś którem stracił. Jezu, Maryjo, kocham Was. Ratujcie dusze, ratujcie dusze kapłańskie i dusze wszystkich ludzi na całej ziemi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.